To auto ma prawie sto konfiguracji i w tym filmie je przetestuję. Więc cześć, witajcie, z tej strony Natek i w tym filmie wam pokażę auto Gavril Vertex. A więc teraz mam wersję Vertex Airways. Jak widzicie, to auto ma bardzo dużo wersji, to chyba było dziewięćdziesiąt pięć i chyba wszystkich nie przetestuję w tym filmie, więc możliwe, że zrobię drugą część. To tutaj mam e, tą wersję latającą i ona jest trochę dziwna, ponieważ teraz jak e, skręcam w prawo, to lecę w prawo, ale jak wezmę kamerę do środka, to teraz skręcam w, w prawo, a kierownica się kręci w lewo i koła też się kręcą w lewo, więc musiałem w ustawieniach y, odwrócić, a więc jak lecę, to skręcam normalnie, a jak wyląduję i jadę normalnie po ulicy, to mam odwrócone sterowanie, niestety. Ja teraz myślę, że tym wyląduję i odpalę kolejne auto, które byśmy przetestowali. I to ma także rakiety, tutaj dwie na bokach, więc to też jest bardzo fajne według mnie. Może tak w mieście wyląduję? O, prawie, prawie. Tutaj, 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 tutaj ląduję. Hamulec, hamulec, hamulec. Tak, wylądowałem! Wylądowałem latającym samochodem w środku miasta. Więc to jest naprawdę, e, myślę, fajne. Jeszcze sobie urwałem skrzydła, więc teraz jest to jakieś strasznie szybkie auto nielatające, więc zobaczę, jak się rozpędzi. Tutaj pod górkę i widzę, że to też się rusza. No, zbyt dobrze em, tym się nie jeździ bez y, skrzydła. A więc zacznijmy od pierwszej wersji. Jest to wersja bez różnych takich części. Jeszcze może włączę, żeby inne auta sobie jeździły. Więc tutaj mam to auto i temu aucie brakuje sporo części. Ten silnik ładnie wygląda i to auto jest e, bardzo e, dokładnie zrobione. Ja tutaj pójdę w pierwszą osobę. To to nie ma pierwszej osoby nawet. No to nie zobaczę w ten sposób. Więc jak widzicie, e, tak to auto wygląda od środka. Jest może trochę ciemno, ale jest takie fajne krzesło. Jest kierownica trochę ciemno, ale są zegary, jest radio. I słuchajcie, co się stanie, jak, jak kliknę tutaj. Się włącza muzyka, a więc to auto ma działające radio. Następna piosenka. I jeszcze to dochodzi z głośników, z samochodu. I jest taki dźwięk, jakby to naprawdę było w samochodzie. Następna piosenka. Ta piosenka jest chyba trochę dziwna.
Okej. I to jest ta piosenka z, z tych filmów BeamNG z YouTube'a. Więc jest bardzo fajne, że jest tutaj ta piosenka i da się nawet wgrywać swoje własne piosenki, więc może kiedyś zrobię o tym film. Może? Słuchajcie, że ten subwoofer w tym aucie e, jest taki średni. No więc są tutaj takie różne piosenki i tym przyciskiem się wyłącza albo cofa. Tutaj mamy, tutaj mamy, żeby piosenki same szły. Tutaj mamy zgłaśnianie i ściszanie. Tutaj nie wiem, co mamy. Tutaj jest ta muzyka, która, którą samemu można wybrać. No więc ja jeszcze zrobię film o tym, jak dodawać muzykę do tego auta. Tutaj można kliknąć ręczny jeszcze. To jeszcze jest chyba jakiś taki przycisk. Można włączyć światło ostrzegawcze. To są pewnie światła. To nie wiem, co jest. No i ta wersja jest silna i ma napęd na przód. Nie wiem, tak średnio tam zadriftowałem. Nie wiem, czy ręcznym się wcisnął. O. No, da się tym driftować, da się, fajnie. Bardzo. Weźmy następną wersję. A jest to rozmyta wersja. Weźmy, przeczytajmy. Prosta, rozebrana wersja do takich, do takich wyścigów, o których robiłem niedawno film. Jedziemy i ma to takie coś z przodu do, do zderzania się z innymi. No, to, tym autem się naprawdę dobrze driftuje. Tutaj jedzie jakieś auto, może w nie wjadę. Albo i nie. Tam jest jakieś auto. Bo mam to coś z przodu tutaj. Ojeju. Dobra, tutaj będą auta. Żeby mi nie uciekną. O, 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 jest auto. I zwolnione tempo. No i tamto to się bardzo zniszczyło. A to moje nie za bardzo. I niechcący się właśnie zrestartowałem. I jeszcze zauważyłem, że jest kamera na prawe siedzenie. Tutaj można wyłączać i, i zmieniać światła w aucie i na zewnątrz. Jeszcze jak się tutaj kliknie, to tutaj jest dużo różnych fajnych rzeczy, co można robić z tym autem. I, i z tego co wiem, nie każde aucie działa to, co tutaj jest, ale można tutaj na przykład radio włączać, można włączać te rakiety, ale nie ma rakiet w tym aucie, więc teraz to nie działa. To następne auto się nazywa Bitter. To nie wiem, nie wiem do końca co, co to znaczy. Dobra. Jadę bardzo wolno, przynajmniej tam na początku. Teraz już trochę się rozpędzam. Ej, czy mi tam błotnik odpadł? Albo zderzak? Ja się zresetuję. Mam zderzak. On tak się średnio trzyma. I ta przednia maska, ta, która średnio się też trzyma. Ta wersja jest chyba taka, którą się jedzie na złom. Już silnik jest na żółto tutaj. A jadę sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, więc, więc ta wersja jest średnia. Jeszcze tutaj wjedźmy. O w to.
No nie jechałem zbyt szybko, ale to nie szkodzi. Jeszcze przeczytam opis tej wersji i piszę, że jest to e, auto, którym ktoś jeździł e, codziennie, które jest bardzo zepsute i w bardzo słabym stanie i bardzo wolne. I pisze też, że to auto miało dużo wypadków, że silnik nie jest jedyną zepsutą rzeczą. I pisze też, że, że zawieszenie wisi na jednym włosku i że światła też tak średnio działają. Ja chcę to zobaczyć. Te światła normalnie świecą. To normalnie świeci. I ten silnik tak trochę robi dziwny dźwięk. I tutaj tak się trochę to rusza, więc to jest trochę dziwne. No to, to ma dziewięćdziesiąt siedem wersji, nie dziewięćdziesiąt pięć, się pomyliłem wcześniej. Jest jakaś tutaj wersja, tego chyba na razie nie będę brał, bo raczej nic nie ma w tym specjalnego. Ale jest wersja do szkoły jazdy i pisze, że jest to ta normalna wersja, tylko że z tym czymś na górze i z tym znakiem tutaj na boku. I pisze też, że ten instruktor jazdy ma także swoje własne pedały, więc tak, są dodatkowe pedały w tym aucie. Jest to chyba pierwsze auto, które widziałem w Beamng, które ma takie opcje. Tutaj z tyłu nic nie ma. I zauważyłem też, że wszystkie drzwi są tutaj otwierane. Się drzwi otworzyły i się zamykają. I jak kliknę na O, to się wszystkie drzwi otworzą. I to bardzo fajnie wygląda. Więc tą wersją nie ma nic specjalnego. Ta wersja automatyczna jest taka sama, tylko że ma automat. I jeszcze jest wersja Turbo Burger. I to jest chyba o tej restauracji, co jest tutaj w świecie Beamng. Ta wersja jest chyba trochę z-, za szybka jak na jeżdżenie i rozwożenie burgerów. Pisze Turbo Delivery, czyli jakieś szybkie dostarczanie albo jakoś tak. Jest nawet pizza tam na górze. Ciekawe, czy ją zniszczyć mogę. Zaraz to sprawdzę. Tylko się tutaj zatrzymam. E, zobaczmy, mogę ją... Tak, mogę tą pizzę podnie wziąć. Ją odczepiłem. Pizzę można zniszczyć? No, tak jakby się zepsuła. No, zepsułem pizzę w Beamng. To jest świetne. Jest jakaś wersja troszkę lepsza. Jeszcze jakaś lepsza wersja tego, więc ją weźmy. Może wjedźmy na drogę. Ma takie fajne koła. Nie jest to jakieś strasznie szybkie, ale ta wersja jest wyższa. Ojeju, co to ma na tył napęd, czy co? Albo nie, naprzód ma napęd, dobra. Z tą wersją też za bardzo nie ma nic takiego ciekawego. Jest jakaś wersja e, luksusowa. Ta wersja jest taka trochę niższa, albo dach ma niżej, albo jakoś tak. I pisało, że jest ta wersja trochę bardziej wy-, wypolerowana. No i te siedzenia wyglądają trochę inaczej. O, maskę można otworzyć ze środka auta, to jest normalnie jak Tesla. Jest samo jechanie auta. Ja teraz w ogóle nie wciskam gazu, tylko skręcam. To to samo jedzie. I tam pisało, że będzie chyba utrzymywać jakąś prędkość. Ojeju, co on tam zrobił? Zresetowałem auto i to samo jedzie. I mogę zwiększyć Lub zmniejszyć prędkość tego, jak szybko auto będzie jechać. Mogę zwiększyć prędkość, mogę zmniejszyć. Ustawiłem, żeby to auto samo jechało sto trzydzieści kilometrów na godzinę.
Samo.
To jest naprawdę super, <laughs> że auto się samo rozpędzi. Ja nie muszę wciskać gazu w ogóle, tylko hamulec, żeby w coś nie wjechać. Ej, czemu on nie jedzie? Te światła naprawdę działają. Tutaj się robi jaśniej w aucie. Ojeju. Tutaj można zmieniać E S C. A tutaj jest światło w środku auta. Wow! Nigdy nie widziałem auto w Beamng, co ma tyle detali. Następne auto. Co to jest? Po co to jest? Kto to prowadzi? To nie jest Stig? To jest Stiga e, jakiś kuzyn? To jest chyba imię jakieś?
Stig, kierowca wyścigowy testujący samochody.
Samochód wydaje się, że w jakiś sposób uzyskał lepszą wydajność od jego czystej obecności. Po prostu jest taki dobry. A więc z jakiegoś powodu to auto się zrobiło lepsze, przez to, że ten kuzyn tego Stiga tym jechał. Więc ja to muszę przetestować. O, ta wersja jest chyba szybsza. Okej, i tam w środku manekin siedzi, z tego co widzę. Jakbym tutaj się tak przekręcił, to jest manekin w tym aucie. Więc się rozpędzę i w coś wjadę. Okej, wyjeżdżam i w tą latarnię wjadę. I wjeżdżamy w latarnię, zobaczymy, co się z manekinem stanie i wleciał prosto w szybę. To jest świetne. Jest jakaś wersja z przedprodukcji? Albo jakoś tak? Przedprodukcyjny pojazd na Bema Auto Show dwa tysiące siedem jest wyposażony w unikalne światła przeciwmgielne, bez siatki osłony, zderzaka i płyt wyważających za tylnymi kołami. Dobra, więc piszę, że ma to auto jakieś lepsze przeciwmgielne światła. Teraz są przeciwmgielne. Nie wiem, to o to chodzi, że są żółte, czy co? No, nie ma tutaj nic specjalnego. Zobaczmy, czy je-, jeździ jakoś szybko. Prędkość jest podobna do tych innych wersji. Weźmy, otwórzmy tak wszystko. To tak fajnie wygląda, jak, jak to się tak wszystko otwiera. I z otworzonymi drzwiami. O! Te drzwi się ruszają, jak skręcam. Super. Weźmy w to auto. No nie trafię, ale drzwi mi się zamknęły. Nie wiem, chyba się powinno zamknąć, jak tak walnęły. Przetestowałem chyba jakieś jedna czwarta, albo jeszcze mniej z tych aut, a więc się spodziewajcie kiedyś kolejnego odcinka, bo nie mogę się doczekać, żeby przetestować resztę tych wersji. A więc jeżeli nie chcecie pominąć żadnego kolejnego filmu, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Cześć!